Tegoroczny Festiwal Filmowy w Wenecji wystartował, a wraz z nim długo wyczekiwana medialna premiera filmu Beetlejuice Beetlejuice, będąca kontynuacją kultowego Soku z żuka. Na czerwonym dywanie pojawiły się największe gwiazdy produkcji, w tym Jenna Ortega, która zachwyciła swoją wyjątkowo śmiałą kreacją. Zobaczcie, jak się zaprezentowała. 81. Festiwal Filmowy w Wenecji wystartował, fani kina na całym świecie długo na to czekali. W środę 28 sierpnia rozpoczął się 81. Festiwal Filmowy w Wenecji, który uważany jest za najstarszą tego typu imprezę na świecie. Festiwal potrwa do 7 września i w trakcie jego trwania swoje premiery będą miały najgłośniejsze filmowe produkcje 2024 roku. Najlepsze produkcje tradycyjnie zostaną nagrodzone prestiżowymi Złotymi Lwami, zaś aktorzy i aktorki będą rywalizować o Tawa. Puchar Volpiego, czyli wenecki odpowiednik Oscarów, półnaga Jenna Ortega zachwyca na otwarciu festiwalu w Wenecji. 81. Międzynarodowy Festiwal Filmowy w Wenecji otworzyła premiera filmu Beetlejuice Beetlejuice, który jest kontynuacją kultowego Soku z żuka Tima Burtona. Tego wieczora na czerwonym dywanie pojawiły się największe gwiazdy produkcji jak Michael Keaton, Monica Bellucci i Tim Burton, Winona Ryder, Willem Dafoe czy Jenna Ortega, która swoją śmiałą kreacją zrobiła niemałą furorę. Serialowa Wednesday pojawiła się na premierze w czerwonej, prześwitującej sukni wieczorowej z odsłoniętymi plecami i bokami w talii, a całość dopełniły buty na kilkunastocentymetrowym obcasie w tym samym kolorze. Młodziutka aktorka świetnie się prezentowała i nic dziwnego, że to właśnie na niej tego dnia była skupiona największa uwaga obecnych na premierze fotoreporterów. Śmiało można stwierdzić, że teraz już nie tylko czarny, ale i czerwony jest jej kolorem. W galerii znajdziecie zdjęcia z otwarcia 81. Festiwalu Filmowego w Wenecji. Zobaczcie, jak zaprezentowała się Jenna Ortega i pozostałe gwiazdy.